Jest z nami poseł Jan, który kilkadziesiąt lat temu wydawał Stoczniowców, a ostatnio wydał tomik poezji.
Tak. <laughs> Dzień dobry.
Panie pośle, bardzo się cieszymy, że przyjął pan nasze zaproszenie.
Nigdy nie odmawiam.
A skąd pomysł na takie hobby?
Pracowałem w Sejmowej Komisji do Spraw Budowy pierwszego polskiego samochodu elektrycznego. No i tam nudziliśmy się, muszę przyznać, nie było co robić, więc tak pisałem do szuflady, jak to się mówi.
Aha, a czy będzie można dzisiaj zdobyć tomik pana poezji z autografem?
Niestety nie, bo od kilku lat już jest wszystko przepisane na żonę i tylko żona się podpisuje.
Rozumiem. A o czym pan pisze?
Uf, o Dubaju, o sportowych samochodach, o dworkach, pałacykach, takie szare życie.
No to nie pozostaje mi nic innego, jak poprosić o próbkę pana talentu.
<clears throat> Jest taki piękny kraj, co nad Wisłą leży. Kraj, na którym bardzo mi zależy. Jam jest sługą tego narodu już od samego porodu. 4 kadencje o Polaków ponad siły walczyłem. Nie spałem, nie jadłem, ani się nie myłem. Od tej charówy i katorgi przyszła choroba, a tak konkretnie to wysiadła mi wątroba. W zamian prawie nic nie dostawałem, choć na straży dobra kraju zawsze stałem. A kiedy w końcu z KPO trochę mi skapnęło, to ze wszystkich stron oberwałem, kiedy sobie malutki jacht przyznałem.
Dziękujemy, panie pośle, to było bardzo wzruszające. Dziękuję.